Bałem, no bo miałem karę. Po prostu miałem karę. Ale wracamy już. Miałem karę. Lecimy. Jeśli litery, bo co nie powiedzieć litery więcej, bo to był mój stary film. Taki stary na zapas nagrany. Ja teraz niestety nie. Może kiedyś pobiorę, ja będę miał miejsce w pamięci. Weźmy sobie. Niech będzie. O, dzisiaj robimy takie coś, że tutaj widzicie tego tika, to tam będzie takie coś, że jak zadymiesz, tam wypadnie po prostu. Będziemy robić i was w tym dniu będziemy musieli zagrać jedną rundkę, więc lecimy. Więc gramy dzisiaj tikiem. Aha, super tikiem gramy. To sobie zaklaskać, nie? Brawo. Tikiem będziesz grał. Jest, ej, mapa się zmieniła, nie, chyba nie zmieniło się. Lulululu. Dobra. Stajemy skrzyneczki. Daj poko, pomóż. A na solo miałem grać. Kurde, to w następnej rundzie będę solo grał. Nie będę ten. Nie będę już ścinał. Pamięci zatruwać. Ale chłop ma fajnego skin, tylko srebrnego. To srebrny skin chłop ma. Może kiedyś też sobie kupię, może. Jak będę miał dużo kasy, jak w ogóle będę... Już się powybijali? No hello, drugie miejsce. A można? Jak on ma jeszcze mnie parku. Mam 6, 7. A tak, dość! A może to nie był najlepszy pomysł. Ale tak, dwa pucharki, let's go. To pucharki. Robi wrażenie. Dobra. Niosujemy kolejny. Teraz musimy brać. Nani. Nani? Czekaj, co chcę ją... Co? Nie. Czekaj, czy mogę, to wybiorę ją już. Czy ja mogę kogoś chcę? Mogę coś gadżet? Mogę. Kupię sobie ten gadżet. Sobie... Może coś wypadnie. Choć nie, teraz cokolwiek wypadnie. A więc weźmy solo. Solo, bollo. Let's go. Chyba, że nie. Tylko tutaj jest.
Wiedział. No to cóż, ludzie sobie wiedzą. Wyjść. Czekam, to zniszczy. Nie. Co? Nie, -4. To mnie no, cofnęło mnie. W chorach, dobra. Bo było, ale było na. I teraz WK? No nie, nie może być nautika. Zaraz. No. Gra. No się uspokój, gro. No co jest? Dlaczego cały czas tiki myślę? Czekaj, nie. Czekaj. Dlaczego cały czas tik? No. Mamy squeeczek. Squeeczek, mamosyczek. Ale. O, ale, o. Squeeczek, to jest głupi, to jest fajny squeeczek. Nie chciałem. Ej, kto lubi squeaka? Sobie łapkę do góry. Patrzcie, to słodka mordka. Taki słodziak. I powiedz mnie słodziak. Squeeczek. Szczerze, bym się takiego w domu, tylko squeeczka. No zaraz, taki w domu squeeczek. Słodziak. Może zrobiłem ze śliny, ale słodziak. Tylko? Na dupę to nie trafiłem. Dobra, mam 4. Mnie to na dobrze jest, mam 4. A ty ma... Trzeba trochę uważać, może go to na razie jakoś go miał jechać. Głupia Eevee. Ja powiedzcie, kto wie, jak się mówi na Tomasie Kosmitkę? Ewę czy Eevee? O nie wiem sam, jak się mówi. Opera, nie. Dobra. Ale. Nie, ale pod rząd nie może być. Też możesz wypaść tik. Ale mamy B. B, B, Lemon City. Tylko czy ja mogę tego co pamiętam? 4, 4. Nie wiem. Tylko sprawdzić, czy da się. Zasłyszałem, że teraz na bitwie znajomych da się jakiego wszystkich zadymiarzy wziąć, prawda?
No nie da się. O co chodzi? Nie, tego nie da się. Nie da się. Czy da się jakoś? Jakoś da. Moment. Nie, tego się nie da. Ustawienia. No, bla, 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 nie. Chyba się po prostu nie da. Chyba się nie da. Let's play. Let's play again. Aaaa! Ale on się jest jakiś debil. No kuź. Ała! Jedna noga. Kto do tego momentu niech pisze rip noga Kuby. Rip noga. Ała, ale mi ciśnie, ciśnie, ciśnie. Nie. Jezus, dobrze mnie zabili. Daj, to moje. Dziękuję. A za Nani dziękuję, nie lubię Nani. Proszę mi wypitala z tym prezentem Nani. Wiecie, kto był wczoraj na cukierkach na Halloween? Ja wiem, że bardzo dużo każe wam pisać, ale no ten chce, to niech pisze, jak długo byliście, czy byliście, kto był na cukierkach i jak długo. Bo ja byłem na cukierkach i byłem na nich aż od 17 do 18 albo 19. To jest! A przecież... Widzimy się, co widzowie? Widzimy się w Stumble Guys. Widzimy się w Stumble Guys. Teraz jak to coś? Tutaj no i dupa nic nie będzie fajnego. No i dupa. Tylko 35. Nie, może było 35 żetonów. To jest nowy pas jest. To jest El Primo z Brawl Stars. To El Primo z Brawl Stars jest sobie Stumble Guys. Co to jest? Mr. Inventor. Ale to macha, to nie ma więcej. A zacząłem ten, zacząłem zbierać na ten. Na kolejny jakby Stumble. Spróbuję zbierać na Stumble Pass.